Ja mam olbrzymią satysfakcję, że ta ściana za orkiestrą, na którą przez tyle lat patrzyliśmy w Filharmonii i która była przygotowana do tego, aby ten instrument się tutaj pojawił, wypełnia się i to wypełnia się dwoma instrumentami, barokowym i romantycznym. Dziś certyfikowany dźwięk, komisyjnie odebrany, instrument barokowy sprawdzony, zabrzmi. Zapraszam o 19:00 na koncert, a muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Miałem okazję być z tyłu we wnętrzu organów. Tłumaczył mi pan dyrektor, jak funkcjonuje ten mechanizm i można podziwiać, że kilkaset lat temu z taką precyzją budowano tak skomplikowane instrumenty.